Cześć kochani, tutaj Laika, witam was bardzo serdecznie w krótkim filmiku informacyjnym, w którym e, chcę wam co nieco powiedzieć odnośnie odnośnie e, tego, co się dzieje u mnie. A mianowicie jestem krótko po formacie kompa i mam co prawda zainstalowane Lola, mam zainstalowane L dwa, mam zainstalowane Minecrafta, ale cały czas jestem w trakcie ściągania różnego rodzaju update'ów, różnego rodzaju e, programów i tak dalej i póki tego nie skończę, nie będę niestety e, misiaki wrzucała niczego na YouTube. Po prostu um, chcę, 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 chcę być gotową, być pewną, że to, co będę wam kręcić, będzie, będzie dobrej jakości i będzie się nadawało do publikacji. Um, oczywiście, znając życie, dalej będzie to na niskich detalach, bo niestety mam starszy komp i może on nie wyrabia się na wysokich detalach. Ale powinno być o tyle lepiej, że jest tego wszystkiego znacznie mniej, nie mam już wielu programów, z których praktycznie nie korzystałam, których, ym, z których, z których, z których nie musiałam ym, nic, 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 nic yy, korzystać, ani nic w ten deseń. Mam znacznie więcej miejsca, wielu śmieci się pozbyłam z kompa. Wcześniej to czasami bywało problematyczne, teraz jest wszystko ok, wszystko fajnie. Mam już A Q Q, mam już coś do odtwarzania muzyki, et cetera, et cetera. Niestety dalej jest to Windows X P, ponieważ nie mam kupione nowszej wersji Windowsa. A w związku z tym nie zawsze, nie wszystko będę mogła zainstalować. Chciałabym zacząć live streamy, ale wiem, że może być problem z jakimś programem do live streamowania, więc um, trzeba będzie na ten temat pomyśleć. Um, co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Mam już, jak widzicie, te trzy gry, więc pewnie najbardziej was będzie interesować Lineage dwa. Co do L dwa, będę na pewno dostępna, czy też jestem zazwyczaj dostępna około godziny dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści w grze, więc jeżeli ktoś z was chciałby mnie gdzieś tam dopaść, bo wiem, że co po niektórzy się pytają, kiedy ja mniej więcej bywam, To w tych godzinach. Bywam również wcześniej, ale to róż, różnie bywa, w jakich godzinach się pojawiam na grze, w jakich nie. Więc jeżeli możecie, to, to, to najpewniej koło dziewiętnastej, przy czym uprzedzam, że jeżeli będę w trakcie robienia jakiejś instancji, e, może się okazać, że od razu wam nie odpiszę, więc nie bądźcie źli, bo to nie do końca będzie wynikało z, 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 z tego, że nie chcę z wami gadać, tylko po prostu w danym momencie nie mogę odpisywać. Um, tym bardziej, że często i gęsto idę na instancję na dual klasie, na moim A O R. Dobrze powiedziałam? Chyba tak. E, a tam, jak wiecie, heal często i gęsto na instancjach ma sporo do zrobienia. Więc, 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 więc może się okazać, że po prostu będę zbyt zajęta tym, co się dzieje w grze, niż możliwością pisania z wami. E, niemniej w tych godzinach można mnie znaleźć. E, mniej więcej w pierwszej kolejności szukajcie mnie w Aden, bo z reguły o dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści robimy kartię w moim, powiedzmy, C P party. Ono jeszcze nie jest kompletne, bo cały czas jest rotacja niektórych postaci, niektórych ludzi, więc różnie bywa. No ale dobra, to co chciałam, to wam przekazałam. Będzie nowe intro, będzie nowa, nowa, nowe, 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 mm, nowe rzeczy. O niektórych rzeczach wam powiem już w trakcie rozgrywki, także mm, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa. No i na razie, hej.